No teraz, proszę Państwa, jak będą wybory, to będą straszne awantury, kłótnie w Warszawie, że aż y, dziwne, że ludzie kształceni często takimi rzeczami się zajmują. Ale wiecie Państwa, do grosza, do grosza, żeby wyżebrać, to i pod kościołem nie wstydzą się tu w Warszawie siedzieć, bo w Warszawie strasznie dużo osób żebrze i bardzo dużo osób się podstawia, czy to z dzieckiem niepełnosprawnym, czy tam, no wiesz, dziecko niepełnosprawne ma na swoje, ale matka chytra jeszcze potrzebuje więcej, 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 ręce grabie, oczy żabie, wytrzeszczone na amony, złoto błyska i tumani, na nic, na nic, na nic, na nic. Chyba nie musimy wszędzie śpiewać, prawda? Ruda małpa, mówią, ruda małpa, ta Amerykanka, co powiedziała, że Polacy muszą Żydom oddać, prawda? Ruda małpa. Gdzie jeszcze jest ruda małpa, proszę Państwa? Gdzie jeszcze jest ruda małpa? W internecie. Gdzieś jest jeszcze ruda małpa. A, na poczcie, na Pradze Południe. Ja mówię, że jak mi ukradli dowód, wiesz. Jak ona się przejęła tym, przecież ona wcale tego dowodu praktycznie nie sprawdza, jak ten dowód jest. Tylko tak spojrzy, raz dziewczyna to nawet zapomniała i potem powiedziała, o, wydała listy bez sprawdzenia dowodu, bez, bez dowodu, no. Nie spojrzała, nie zerknęła. Taka młoda dziewczyna, ze dwa razy tak było, no i co? Ale jak powiedziałam, że dowód mi, wiesz, ukradli. <gasps> Jak ona się przejęła, jak nawet nie wiedziała, że dowód jest w internecie, że dowód jest w telefonie, że można włączyć taką aplikację. Ruda małpa. Także dwie, trzy mamy rude małpy na Mazowszu, nad Wisłą w Warszawie.